Witam, tu PUMAKOTGPS. Witam w kolejnym odcinku piątkowe wykluczenie i inne cuda. Tym razem parkowanie. To jest pojęcie względne. Parkujemy gdzie chcemy. Można parkować na chodniku pod swoją firmą. Można całkowicie stanąć sobie po środku chodnika i stać. Każde miejsce jest dobre, byle sobie odpocząć. Pozdrawiam, życzę miłego weekendu dla Was wszystkich. Pamiętajcie subskrybować. Dziękuję.